Trzy poziomy zdrowia, klucz do pełni zdrowia. Clue Medical to z języka angielskiego jest poradnia medyczna, porada medyczna. <laughs> Powiedzmy, że to jest taki przewodnik po naszym zdrowiu, w takim dowolnym tłumaczeniu na język polski. W związku z tym na podstawie pracy serca, bo cóż, serce to jest organ, bez którego nie da się żyć. Czyli jak ono pracuje, to świadczy o to, o tym, jaki mamy organizm, w jakim stanie jest, czego nam brakuje, czego mamy za dużo. Wszystko serce może wziąć, pokazać, a odpowiednie parametry mm, algorytmów komputera, w którym to urządzenie między innymi jest, takim małym komputerkiem, pokazują nam, gdzie my jesteśmy. I stąd się bierze ta trzy, te trzy poziomy zdrowia, które do tego wrócimy, a ja chcę tutaj pokazać po kolei. Czyli mamy trzy poziomy zdrowia. Pierwszy poziom to jest ten najgorszy. Drugi poziom to jest taki przejściowy między tym złym a tym dobrym, który jest poziom trzeci. Nazwijmy, że to jest ten dwójka, to jest taka chwilowy przejść, przejściowy. Nie zatrzymujemy się, bo niektórzy są tak wygodni, że jak już wyszliśmy z tego poziomu pierwszego, to hulej dusza, piekła nie ma, bo jesteśmy na drugim, tylko że wtedy bardzo łatwo można spaść w ten pierwszy i na sam dół piekieł. <laughs> Tak to nazwijmy. Dlatego dążymy do poziomu trzeciego, żeby nam było jak najlepiej. Pełna harmonia, pełne zdrowie. Co możemy wobec tego, zacznijmy od tego poziomu trzeciego. Tu praktycznie wszystko. Możemy jeść co chcemy, możemy pewne rzeczy robić. Dlaczego? Mamy pełną regenerację, oczyszczanie samo czynne. Organizm sobie potrafi wszystkie rzeczy wziąć i wyczyścić i tak dalej. Ma metabolizm bardzo dobrze funkcjonujący, w związku z tym nie ma tych problemów. Następnie możemy się wspomagać, bo wiadomo, w jakim okresie żyjemy, w jakim czasie żyjemy, gdzie są braki, niedobory albo nadwyżki trucizn, wspomagać się w pełni suplementami. Te suplementy są przyswajalne, a nie na zasadzie takiej, że, że one nam drenują tylko kieszeń. No i użyźniamy glebę dzięki temu, że to wszystko wydalamy. Tak samo jest kwestia taka, że na tym poziomie już mamy jakąś wiedzę, czyli jesteśmy już odpowiedzialni za to, co robimy. To nie jest tak, że jak się już tu dostaliśmy, to rany boskie wracamy do tych złych zwyczajów, tych złych nawyków. Nie, bo myśmy je stracili po drodze. Już to, co smakowało kiedyś, na tym pierwszym poziomie nam nie smakuje. Zachowania, które kiedyś nas bawiły, nas smucą. Czyli to jest taki stan idealny, bym powiedział. I tutaj mamy podsumowanie tych wszystkich trzy, trzech poziomów zdrowia. Zacznijmy od tej trójki, najwyższy poziom. Pełna regeneracja, suplementy i tak dalej. Dwójka to jest stan przejściowy, czyli zmieniamy pewne rzeczy i nie zatrzymujemy się na tym. I tu jest kwestia jeszcze taka, że mamy kwestię związaną z, z regeneracją.
Na pierwszym poziomie regeneracji w ogóle nie ma, na poziomie przejściowym, tym drugim, taka jakaś regeneracja nam istnieje. Ona istnieje. Jeżeli to przełożymy do poziomu drugiego, tego przejściowego, to te wszystkie elementy, o których mówiłem, mówiłem, działają częściowo. To zależy. To zależy od pomiaru, to zależy od tego, jakie mamy wyniki, jak się czujemy, jaki jest w danej chwili potencjał organizmu. Mniej więcej tak to wygląda. Ja potem wrócę do tej tabelki, ta tabelka nam już, przy, tylko żebyście tak sobie zauważyli, jest dwójka i pewne parametry. Utrwalamy zmiany w stylu życia, możemy się wspomagać, ale jest zła regeneracja i jest bilans minerałowy ujemny. Co to znaczy? Tu jest zerowy. Że już zaczynamy pewne rzeczy żyć na bieżąco. To, co potrzebujemy, pozyskujemy z pożywienia i suplementów. Poziom pierwszy. Najgorszy stan chronicznej choroby. Wracając do tej pierwszej tabeli, już was przygotowuję, że to jest dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi, w, którzy są na poziomie pierwszym i drugim, osiemdziesiąt procent jest na pierwszym. Czasami okazuje się, żeby wyjść z tego poziomu pierwszego na poziom drugi, wystarczy tylko zacząć oddychać. Nieprawdopodobne, ale tak jest. Prawdopodobnie jest osiemdziesiąt procent ludzi, którzy mają jakiś potencjał w organizmie, a go tłumią w ten sposób, że nie dodają tego tlenu. Mają tak po prostu i, i nie wiedzą o tym. Także to też bardzo łatwo zobaczymy, a po czym to zobaczymy, że inaczej oddychamy. <laughs> Tak, zapalamy ognisko i do tego ogniska nie dodamy tlenu, to jest dymu więcej, ciepła niewiele. Wystarczy dmuchnąć, jest ogień, nie ma dymu, wszystko, temperatura się podnosi. To widzimy w pracy jelit. Ja to wam pokażę. W pierwszym poziomie brak regeneracji, żyjemy z zapasów. Tylko i wyłącznie z zapasów. Te zapasy się nam uszczuplają, uszczuplają, a jak już ich braknie, to mamy atak serca, wylew, no i inne przypadłości. Bez radykalnych zmian w życiu nie jesteśmy w stanie wyjść z tego poziomu. To jest bardzo ważna rzecz. W związku z tym, jeżeli ktoś nie jest gotowy, gotowy na to, żeby zmienić coś w życiu, czyli on nie jest gotowy na to, żeby być zdrowym. Trudno. Pewne procesy można mu pokazać, bo on jest tego nieświadomy i dzięki temu jest ten motywacja, żeby coś zmienić. Tu jest jeszcze jedna rzecz, którą tutaj pominąłem, że w tym poziomie żadna suplementacja, żadne dodatkowe rzeczy wspomagające nie działają. Suplementacja, czyli suplementy, leki też w ograniczonym stopniu, ale tak samo terapia. To, że nas postrzyknęło, mieliśmy wekul show, poszliśmy do terapeuty, który nam ją po prostu weźmie i złagodzi ból, to on nas nie czuli. Ten temat wróci za tydzień, za dwa, jeżeli niczego nie zmienimy. No bo jesteśmy w tym poziomie.
Tak to wygląda, to też wrócimy. Kwestia przejścia do poziomu pierwszego i drugiego i trzeciego, to potem sobie zostawimy na końcu. Wracam wobec tego do tej tabelki i skupimy tutaj się już tylko na tym. Co to znaczy, że jesteśmy w poziomie pierwszym, drugim i trzecim?
Darek,
Jak się to robi, żeby... O, jest, jest, dziękuję bardzo. Chcę wam pokazywać, także będzie lepiej. To jest ten poziom, kiedy jesteśmy w poziomie chronicznej choroby. Są takie dwa parametry. Ja mam tylko mam wytłuszczone trzy parametry. L F, H F i balans. Skupmy się tylko na tych dwóch parametrach. To jest praca jelit. Tak funkcjonuje nasz metabolizm. Tak można to rozszerzyć ogólnie. Nie czepiamy się, nie czepiajmy się tutaj pewnych rzeczy. To są uogólnienia, które pokażą nam mechanizmy, które działają w, w organizmie. L F to są pozytywne procesy, czy dobre bakterie, tak to nazwijmy. H F negatywne procesy i złe bakterie. Jeżeli widzicie, dominują tutaj złe procesy. To nie może się dobrze <laughs> dziać, kiedy rządzi coś złego. W związku z tym jest taka sytuacja, jak jest. Brak regeneracji, bilans minerałowy ujemny, czyli jeżeli coś zjedliśmy, to myśmy pobrali z własnych zapasów minerały, witaminy, hormony i wszystkie inne rzeczy po to, żebyśmy to jedzenie tylko przyswoili, przetworzyli po prostu. Brak odporności. Cokolwiek nas ruszy, to nam to szkodzi. To jest tak, jakbyśmy szli sobie po pełnym chodniku, to nie, ktoś nas może potrącić i wracamy. Ale gdybyśmy szli po linie, to mucha nam siądzie na, na ramieniu i się przewracamy. To jest ta różnica, czyli brak odporności i żyjemy cały czas z zapasów. Jak mamy zdrową mamę, możemy żyć do trzydziestu, nawet czterdziestu lat, tylko z zapasów. Wszystko źle robić i mamy te zapasy, żeby tak długo żyć. Teraz mamy są chore, w związku z tym te dzieci mają kilka, kilkanaście lat maksymalnie zapasów, a jeżeli ktoś nie dba o siebie, no to, to, są, to jest nieszczęście. Co wobec tego tu nie możemy robić? Zakaz suplementacji. Nie wyjdziemy z tego sta- stanu, jeżeli nie zmienimy stylu życia. Co jest bardzo ważne jeszcze? Zakaz intensywnej aktywności fizycznej. Jak działa mechanizm tutaj, gdy ktoś się źle czuje i powie, no ruszaj się, wszyscy tak mówią. Okej, ruszamy się, energia cała idzie w co? W ruch. Organizm do utrzymywania procesów związanych z obsługą nerwową potrzebuje dużo energii. On tej energii nie ma. On to wyłącza, czyli my się czujemy coraz lepiej. My nie czujemy bólu, nie czujemy zmęczenia. I jeżeli ktoś jest w tym zakresie i nie czuje się zmęczony, nie ma bólu, nie ma pewnych aspektów, to jest tragedia. Znaczy, że organizm już nie ma żadnej siły, żeby obsłużyć te procesy związane z odczuwaniem, powyłączał to, bo nie ma wyjścia. On musi <laughs> przeżyć, bo mu kazaliśmy wziąć i się aktywnie fizycznie udzielać. Czyli to jest też rzecz, którą bardzo ważna, którą ludzie niektórzy nie rozumieją, bo jest takie powiedzenie, że jesteś otyły, jesteś chory, bo się nie ruszasz. Okej, <laughs> ale nie możesz wtedy się zacząć ruszać, kiedy już to wszystko masz. To trzeba powoli, jak już przestaniesz, pewne parametry ci się zmienią, to jak zaczniesz się ruszać, to i twoja otyłość też zejdzie i wszystkie problemy się ustabilizują, ale nie wszystko od razu i za dwa tygodnie. <laughs> Także to nam tutaj pokazuje. Robimy pomiar i widzimy, jeżeli parametr L F jest niższy od H F-u, nasz metabolizm nie działa, w związku z tym jesteśmy w pierwszym poziomie zdrowia. I teraz może się okazać, że on nie działa dlatego, że źle oddychamy. Bardzo dużo tak jest osób. Okazuje się, że jesteśmy tutaj nagle, tylko zmieniliśmy oddech. Co to znaczy? Jeżeli wiemy, że tak to działa, no to przed jedzeniem, przed wysiłkiem, przed czymkolwiek oddychamy tak, jak powinniśmy i zupełnie to inaczej wygląda. Czyli to, co się nie było szans przyswoić, to tu się przyswaja. Co prawda w ograniczonym stopniu, ale się przyswaja. Już nie czerpiemy z zapasów, tylko po prostu na bieżąco z pożywienia pozyskujemy rzeczy niezbędne do życia. Także tak to mniej więcej wygląda. To ja tak może tylko koloryzuję, ale niektórzy nie mają tej możliwości, że nawet po oddechu to też nie działa. Wtedy są inne terapie, które wymagają dłuższego czasu, ale nie spotkałem się jeszcze z osobą, która by miała takie parametry, mniej więcej jak tutaj są, żeby przy zastosowaniu pewnych rzeczy nie poprawiła sobie zdrowia do poziomu drugiego i trzeciego. Przejście z poziomu pierwszego na poziom drugi wymaga w zależności od stopnia, powiedzmy, degradacji organizmu od roku do pięciu, sześciu lat. Z poziomu drugiego do trzeciego wymaga miesiąca, dwóch, maksymalnie roku. Czyli jeżeli my tutaj wejdziemy, to potem już pełnia zdrowia jest w zasięgu bardzo krótkim naszego zasięgu ręki, ale pamiętajmy, że bardzo łatwo możemy z tej dwójki spaść na jedynkę i potem zaczynamy to wyjście po drabinie od nowa. Czyli możemy spaść w ciągu miesiąca i potem trzy lata z powrotem robimy to od nowa. Skąd my to wiemy? Wiemy po tych dwóch parametrach. L F nam poszło do góry, tu już dominują procesy pozytywne, H F jest wysokie, co prawda, ale już pozytywne rzeczy zdominowały, już jesteśmy do przodu. Jest to prawie równowaga, ale to jest pierwszy objaw, że jest bardzo dobrze. No i ideał to mamy L F tysiąc sto, H F dwadzieścia osiem. Praktycznie to jest już dwadzieścia razy, sześćdziesiąt osiem razy więcej mniej więcej. Ten balans mniej więcej w przybliżeniu pokazuje nam, jaki jest stosunek złych, pozytywnych, yy, pozytywnych procesów do negatywnych. Im ten, im, im ten Parametr jest wyższy, tym lepiej. I tutaj pod, obok mamy taką informację, która nam jak gdyby jeszcze to podsumowuje, czyli ten balans. Średni y, okres pomiarów przez miesiąc jest około więcej niż dwudziestu. Przy takim przechodzeniu, to nie jest tak, że idziemy jak po linie prosto, po schodach do góry, ale schody są lepszym przykładem, bo trzeba się albo zatrzymać, albo czasami cofnąć jeden schód. To jest sinusoida, to nie jest linia prosta, tylko to jest góra, dół, góra, dół, góra, dół. I w zależności od tego, gdzie my patrzymy, tak jakbyśmy tutaj sobie mogli coś obserwować, to może nie. Ale tutaj, tu jest przypadek. Idziemy do góry. Tu się trzeba cofnąć, żeby ten szczyt zdobyć. To nie jest tak, że będzie zawsze linia prosta. Czyli zaczynamy coś zmieniać, parametry nam idą w górę, a my się gorzej czujemy. Nie działa. I tak z reguły bywa, jak ludzie po prostu nie mają jakiejś odnośni. W związku z tym rezygnują, a tu się okazało, że my jesteśmy w tym miejscu, a przed nami jest szczyt. To nam klub pokazuje. Tutaj nie ma sytuacji takiej, że jesteśmy oszukiwani, że jesteśmy niepewni. Źle się czujemy, parametry idą w górę, bardzo dobrze. To jest proces ozdrowieńczy. I w związku z tym to jest taka sytuacja, którą chciałem zwrócić uwagę i, i z, tylko przy tych dwóch parametrach możemy pewne rzeczy określić. Tutaj mamy jeszcze parametr związany z obciążeniem wątroby, funkcjami całego organizmu. Nie ma jeszcze innych parametrów związanych z pracą serca, ale to jest już dla osób, które by chciały pewne rzeczy tak bardziej szczegółowo się zorientować. Przy takim zwykłym pomiarze, czy ktoś wam zrobi, czy sami zrobicie sobie, <laughs> zwróćcie uwagę tylko na te dwa parametry. Będzie więcej złych rzeczy, to jesteście na poziomie pierwszym. Te rzeczy się równoważą, jesteście na poziomie drugim. Dominują dobre rzeczy, jest bardzo dobrze. To chciałem wam chciał przekazać. Dziękuję bardzo.